Witajcie wszyscy na kanale Wspólnoty Graczy, z tej strony Scorpion i kontynuujemy Orcs Must Die. Zostało nam 9 poziomów w kampanii głównej oraz jeszcze dodatek, czyli kolejne 5 poziomów. Więc tak, o, zaczniemy od misji Biblioteka. O, idziemy się uczyć, no. No ja już przechodziłem 49 tysięcy punktów na swoim głównym koncie, na swoim jakby profilu głównym zrobiłem, więc wchodzimy. Machającą maczugę. A, to jest sufitowa ta. A, już wiem, która to jest. A, to jest fajna nawet, ale to jest taka przeciętna.
No i gdzie tym razem trafiłem? A, biblioteka, w której zakon przechowuje wiedzę spisaną przez wielkie umysły na przestrzeni 10 000 lat. Czyli nic użytecznego.
Nie podoba mi się ten poziom, ponieważ jest malutki. I tak, podstawowym narzędziem będziemy brali zawsze amulet na ramienniki, przepraszam, a amulet ognia, na ramienniki ognia i lodowy amulet, ponieważ przykładem jest tutaj pierwszy wróg, ognisty ogr, który jest odporny na ogień, czyli amulet, lodowy amulet na niego działa. I jemu najwięcej zadaje. I dlatego musimy mieć. Dobra, możemy 6, a 9 miejsc tego mamy. Super z barykady to mogę machające o takim zestawem? Popatrzeć, to jest przy ścianach, no mało, ale są. Pytanie, skąd idą? Nie wiem, skąd idą. Dobra, jeszcze tkaczkę. Wezmę tkaczkę. Się zastanawiam nad pułapkami.
Podjąłeś słuszną decyzję.
Pójdę pod ten, żeby tego ogra. Nie wiem, skąd idą. Przykładowo stąd. To.
Macie tu prezent! O, to będzie dobre!
Czy jakbym chciał, to maczugi. To tu pierwsza. Tu. A, zjebałem. Bo oni idą stąd, bo to jest główna brama. Albo dobra, rąbać. O kurwa. Jaki za dużego sensu. I tutaj maczugi tylko. Dobra, oni idą i tak. A nie, idą z tej. Dobra, może pułapki jakieś. Nazjebałem tą jedną pułapkę. A nie, w sumie dobrze. No tak, oni tam idą.
Konkret!
Nie wiem, czy teraz z drugiej strony by nie szli. O, o. O Boże, jaki sens. Nie, idą dalej z tej. Dobrze, jest tylko 10 fal, co mi się podoba.
Puzzle z orka.
Krwawić czy nie krwawić? A to jest pytanie.
Super jest, super!
Zarąbiście, że Szekspirem zapodali orkowi. Czyli być albo nie być. Według mnie tutaj, bo to ten poziom na moim głównym koncie już nie miałem full tego.
Ja chcę jeszcze raz!
Full tego. No. Full jak to? Full czaszek. To jest pierwszy poziom, bo to jest jeszcze... Dobra, idę stąd. Dobra, oni później stamtąd chyba. Więc na razie przyjdę tu. Postawię to. O, i ogr. Jak najprawdopodobniej, bo jest jeden przeciwnik.
To dobry dzień.
O! Dobra, rozwalony. Tam jeszcze orkowie zostali.
Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu. Ależ ja jestem mądry i przystojny.
Dobra, muszę barykady po drugiej stronie. Dla bezpieczeństwa. Albo nie, dobra. Teraz nie. Według mnie, czekaj, jak oni wyjdą tu, niech pójdzie...
Ale będzie ubaw.
No kurwa. Przepraszam, że przeklinam, ale... Nie powinien...
Czas na piknik!
O, tak o. Bo ogr by się tędy nie przycisnął. Albo się przyciśnie? Nie wiem. Dobra, mam to gdzieś. Otóż mam od kaczki. Zaraz 1200...
Nie będziesz żałować.
Kurczę. Co biegnie koboldy?
Czasami dzieci potrzebują dyscypliny.
Oj! O, rip, rip, rip. Dwie strony, dobra.
Jest straszny. Może chętnie by
Dobra, tako. I koboldy zabiję stąd.
Ładnie!
Dobra, spopielacz. Pierwszy.
O, to będzie dobre.
No bo już widzę, że tutaj orkowie sobie pozwalają na dużo. No już to była trochę taka hardkorowa.
Jest super, jest super! Klasyka.
O! Dobra. Wracam się. Widzicie? To jest ciężki poziom.
Ja chcę jeszcze raz.
To już jest ciężki poziom. Dobra, tu.
Aha!
A idę tutaj bronić. To myślę, że pułapki dadzą już radę. A jak nie, to będę strzelać co? Tylko zaporowo.
Puzzle Zorka.
Nie, już tam dają sobie radę pułapki. Widzę.
Och, chyba puszczę pawia.
Chyba ja tu nigdy nie grałem z barykadami na tym poziomie. I chyba ja próbowałem od razu tutaj, bo tu dwie bramy się ustawiały w jednym miejscu. Zanim ten... Dobra, muszę tak o.
Zabij je wszystkie.
Muszę tak, dobra. I chyba lecimy na ogr z tej strony. Dwa ogry? Ale pojebawszy chyba kogoś. Teraz dwa muszą wyjść i dwa zamrożę.
Ale bałagan.
Tego domrożę.
To dobry dzień, dobry dzień.
Dobra, rozwalone. Pierdzielam stamtąd. Strzelam fire... No ja tam nawet nie muszę strzelać.
To musiało boleć. Serwis sprzątający na halę.
Albo dobra, jednak muszę. Nie, to będzie easy. To jeszcze żyje. O kurwa, kobold. Ja nawet nie zauważyłem.
Macie tu prezent.
O! Moja ulubiona pułapka. O, tu mogę jeszcze ścianę strzał postawić i po drugiej stronie. I tutaj w sumie nie wiem, czy tutaj. Dobra, nie rozumiem w ogóle. To już powybijani są w ogóle.
Ale bałagan.
Klasyka!
Nie wiem, jak ja ten.
Serwis sprzątający na halę! Właśnie tak!
Skoro ten, to ja sobie wezmę za 1900 ulepszenie.
Udanych łowów.
Dobra, lecimy. Tam tylko barykady, żeby oni z jednego miejsca wychodzili. Tutaj, żeby tutaj wychodzili. No kurwa, tarcze. Tylko pomóż. Dobra.
Ale bałagan!
Patrzę, że tu niektórzy z tarczami przychodzą.
Rozdziubią cię kruki i wrony! Ma ktoś papierową torbę? I po robocie!
No, to się wydaje. Dobra, wezmę tą kuszę lepszą. Show, błogosławiona kusza. Chyba.
Zabij je wszystkie.
Dobra, i tutaj jest... Tak.
Macie tu prezent!
To chyba nie przejdą, bo to jest za mało miejsca. Powinny przejść. Będę przejść. Dobra, gdzie tu jeszcze ścianę strzału postawić?
O, to będzie dobre!
Tu. Wyłap mi!
To będzie dobre!
No. No i tu postawię ten. No i rozpoczynamy. A ja nie wiem, czy teraz ogrów nie będzie z dwóch stron, bo to jest tutaj wypala. O, bli! Załatwić tego, bo on mi będzie psuł całą kompozycję. Nie wiem, czy z drugiej strony nie idzie. Nie, z drugiej tylko orkowie. O, idzie z drugiej. Dobra, nie było tematu. Nie wiem, tamtego go zeslowuję. Ale zaraz tego wyjaśnię.
Obrzydlistwo!
O kurwa.
Dobra.
Piękną buźkę.
O, tu już było ciężko. Ten poziom był już ciężki. O, bo z dwóch stron szli. Ogrowie. Ale to było przerąbane. O. No, 66. Dobra. Kup ulepszenia. 10, dobra, nic nie kupię, zajebam bistek. Dobra, na razie zostawię, może coś będzie lepsza zabaweczka, ale dalej lecimy. O. Paladyni. Spoczko, spoczko. Paladyni są zarąbiści. To są takie tanki, którzy walczą i ten.
Jak to mawiał staruszek? Uczniu, chodź tu nasmarować mi odciski. Nie, chwila. Uczniu, wynieś mój nocnik. Nie, to też nie to.
To kurwa się zdecyduj. Dobra, pytanie. Dobra, nie podoba mi się ten poziom, latające są. No, zgadzam, no, zarąbiście. A! Kobold Sapper! Nie no, zajebiście. Nie, no już mi się podoba ten poziom, no, fajnie. Na pewno go na 100% nie zrobię. Bierzemy typowy setup, ale kurwa. Pierw amulet na ramiennika ognia, później lodowy amulet. Nie, no już mi się podoba, serio. Ale serio. Już jest przerąbany ten poziom. Bo patrząc, sobie barykadę tam. Przy końcu, tutaj. Możemy tutaj siedzieć, a gdzie oni... Gdzie te fruwajki lecą? Lecą tamtędy. Fruwajek nie zatrzymam. Dobra, na pewno pułapki sprężynowe z smoła mogę się pobawić. Nie wiem, czy się nie Nie mogę się tym pobawić. Super. Mogę sobie paladynów i łuczników trochę się pobawić. W sumie to jest dobry zestaw. Ścian nie wykorzystam. Paladynów może od, ale ścianę strzał? Zamysł paladyna? Który będzie defował na wszelki? Kurwa, dobra, ryzykuję. Dobra, pytanie skąd idę. Dobra, nie wiem. Dobra, czekajcie. Przykładowo, to będzie smoła. Dobra, bo tu już na pewno musi być pułapka sprężynowa. Dobra, to już damy tu.
O, to będzie dobre.
Dobra. Tu możemy
Wygląda w dechę.
dać... Może nie od razu na wyjście, ale tak przy wyjściu zostaną przypieczeni. Może I się okazuje, że z drugiej bramy wychodzą. O, z dwóch bram! O! Widzę, że zaczyna się zabawa. Dobra. Dobra, latają. Mogę pierw barykadę ustawić.
Dobry dzień. O, to oczywiście.
Dobra, dawaj mi tą barykadę. Nie wiem, gdzieś ork utknął.
To już wszystko?
Nie wiem, utknął gdzieś ork, w ogóle nie wiedziałem, gdzie on jest.
O, to będzie dobre.
O, kobold saperzy. Kurwa, nie w tą stronę. Rozjebimy barykadę. Dobra, to tam wywalona barykadę w ogóle. Według mnie.
Prosto w twarz. Uuu, ładnie. Tak, jest super, jest super.
Nie jest super! Nie mów tak. Jest niefajnie. Z dwóch bram muszą iść. Naraz. Ja pierdzielę, ogry zwykły. Dobrze, nie ognisty, bo bym... O, nie ten amulet. Stop. Tak o. Powinien się cofnąć. To było już chamskie. To było chamskie.
Czas na piknik! A to połaskoczę parę stópek.
Nie, to już na serio było chamskie. To było w luj chamskie. Bierzemy ją, bo chcę ogrów wypierdzielać.
Zaczynajmy.
Raz, dwa. O ja pierdzielę, trzy kafle.
Jak sobie życzysz.
No i fruwajki. Zajebiście. Idę na balkon. Nie chcę się bawić.
O, mam! Uczniu, zakon zwycięży, ponieważ walczymy za słuszną sprawę. Orkowie są Uczeni, ale również niezorganizowani i niedowodzeni. Myliłeś się, stary. Teraz już mają przywódcę.
A więc wreszcie zrozumiałeś. Orkowie należą do mnie, dziecko. Spętałam wszystkich co do
To dla ciebie, staruszku!
Jestem gotów, by służyć.
Kurwa, łucznicy.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Pomóżcie. Do Holendra. No, zrobiliście. Jeszcze z tej strony idą orkowie. Jakby nie mogli pójść z drugiej strony, gdzie mam pułapki. O, nie ten spell.
Jest super, jest super! W sumie to rządzę!
Z 800 muszę sobie zostawić.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Bo chcę tu pułapkę tą... Teraz z drugiej strony. W sumie z drugiej strony to ja pójdę sobie do łuczników. Po prostu będę patrzeć. W sumie ja tam postawię ten. Zobacz. Teraz...
Łucznik oberwa! Ma ktoś papierową torbę? Najlepszy mag bitewny w historii! To musiało boleć!
Fałd, kaczka, weź mi to.
No to idź sobie, będę tęsknić.
Muszę po drugiej stronie teraz zrobić w ogóle defensa. Albo dobra, łuczników więcej postawię. Bo oni
Mój łuk należy do ciebie.
mi bardzo pomogą z tymi latającymi gównami.
Wskaż mi cel.
A jak będzie ten, to ja tu mogę sam bronić.
Uwaga na pułapki!
O nie.
Ej, jeden kobold tam poleciał. Nie? Nie. Znowu się zbugował gdzieś kobold.
Właśnie tak!
Dobra, muszę teraz po drugiej stronie pułapki trochę rozstawić.
Piękną wrzucie! O tak!
Dlaczego zawsze jesteśmy tymi złymi? Zróbcie miejsce! O, mam nadzieję, że to nie jest ostre. Tak, pani! Zostanę sobie z tyłu. Którędy teraz? Jazda! Zróbcie miejsce!
Ładnie! Masz, dziadu! O, tu, właśnie tutaj! Coś na twarz! Prezencik! Orczyna. Mięso jak każde inne.
Jest super, jest super! Uuu, ładnie! Pa, pa, wredniaki! Jest super, jest super! Tak! Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Wskaż mi kierunek. Jestem gotów wypełnić twą wolę. Służę zakonowi. Jestem gotów służyć.
Łucznik oberwał! Uuu, ale bałagan!
Mój łuk należy do ciebie.
O tak, jestem boski!
Więc skończyliśmy ten upierdliwy poziom, więc dziękuję za oglądanie i see you soon.